Mikołaj. Witajcie, Joanna Chołuj z tej strony z kanału Okiem Matki Słowianki. E, jesteśmy w lesie. <laughs> um, I będzie to taki e, krótki vlog. Mam nadzieję, że mnie widać dobrze. Tutaj jest słońce, e, różne robi psikusy. Ale jesteśmy w lesie e, nad Świdzem i jest tu przyjemnie. Lubię tutaj robić vlogi. Także witajcie. Przy okazji możecie sobie podziwiać przyrodę. Zaraz pójdziemy może jeszcze do rzeki. Chciałam powiedzieć o tym, że e, zaczynam taki nowy projekt. Mówiłam o tych rozmowach, więc rozmowy będą. E, na razie może z tymi moimi znajomymi, może z kimś z rodziny, ale też z innymi osobami. E, raz w tygodniu będzie jakaś rozmowa z kimś. Oprócz tego będą vlogi, ale te vlogi będą się trochę zmieniać, ponieważ no ostatnio wiele rzeczy się wydarza w moim życiu. Um, dostaję jakieś takie znaki <laughs> zewsząd i stwierdziłam, że chyba nie, nie mogę już ich tak ignorować. Nawet jeżeli wszyscy mówią, że nie wydaje mi się i tak dalej. Ja od dłuższego czasu czuję, że nie jestem na swoim miejscu. E, robiłam chyba um, tak półtora roku temu portret numerologiczny i wyszło mi, że po czterdziestym piątym roku będzie jakieś duże zmiany. E, no ja właśnie skończyłam czterdzieści pięć lat. E, I te zmiany miały dotyczyć zmiany miejsca zamieszkania, e, typu to się nazywa przeprowadzka bez korzeni, czyli miejsce, jakieś miejsce, gdzie ja jeszcze nie mieszkałam. Myślałam, że no dobra, może przeprowadzę się gdzieś indziej w Polsce, trudno powiedzieć, natomiast okazuje się, że to wszystko prowadzi mnie gdzieś dalej. Um, I stwierdziłam, że będę robić te vlogi i w nich będę pokazywać tak naprawdę, jak to wygląda, jeżeli chcecie śledzić tę moją um, przygodę, można powiedzieć. Jest to trochę szalone, ale muszę powiedzieć, że moje życie zawsze było trochę szalone, jakby na to nie patrzeć. E, mam bardzo dobrego anioła, <laughs> gwiazdę nad sobą na pewno. E, moje dzieci też. E, więc jakby nie ma się czego bać, aczkolwiek jeżeli ma to być wyjazd za granicę, To ja sobie tego trochę jeszcze teraz nie wyobrażam, bo co innego, kiedy byłam młoda i sama e, i po prostu e, wybierałam sobie miejsce, gdzie chcę jechać. Ja jechałam na wycieczkę, zostawałam dłużej, e, albo poznawałam kogoś, jechałam do niego. E, różne są opcje. Internet daje bardzo duże opcje, natomiast z dziećmi jest to już troszeczkę inaczej, także po prostu szukam pracy. E, I chciałam właśnie też coś takiego powiedzieć, że szukam pracy w rodzinie. Kiedyś byłam au pair i uznawałam, uznałam, to był mój pierwszy taki sensowny wyjazd dłuższy, że to jest dobry sposób. Jechać do rodziny, mieszkać z nimi, pracować dla nich, a jednocześnie nie martwić się o miejsce, noclegu i jedzenie. Więc szukam takiej opcji. Jeżeli kogoś znacie, to podawajcie dalej. Szukam w Europie, raczej chyba dalej nie chcę się ruszać, jakiejś rodziny, która chciałaby przyjąć matkę z dwojgiem dzieci. I nie chodzi o taką całkowicie nianię, bo myślę, że dużo więcej. Bo ja jednak znam trzy języki, znaczy swoje dzieci uczę czterech, plus polski, plus jednak jestem nauczycielem i pedagogiem i, i zajęcia kreatywne to jest dla mnie codzienność. Także myślę, że to jest bardzo ciekawa opcja dla kogoś, tym bardziej, że ja nie oczekuję jakiejś pensji, tylko po prostu, że tak powiem, wikt i opierunek. <laughs> Może nie opierunek, tylko po prostu jakby jedzenie, tak? Jedzenie i nocleg. Bed and breakfast. Coś w tym stylu. Tak to widzę. Natomiast nie tylko dla mnie, ale i dla moich dzieci. Więc jeśli znacie, to bardzo Was proszę, przesyłajcie ten film dalej, bo ja czegoś takiego właśnie szukam. Oczywiście mogą być też wszelkie inne oferty pracy. Nie wiem, kiedy to wszystko nastąpi, bo, bo przecież są różne inne formalne sprawy do załatwienia jeszcze w Polsce i tak dalej. Ale o tym Wam mówię, że to jest ten pierwszy być może film, gdzie ja jakby będę mówić krok po kroku, jak wyglądała, czy wygląda ta moja przygoda, jakie podjęłam kroki, co zrobiłam, żeby to się wszystko udało. Więc jeżeli ktoś chce brać przykład, to proszę bardzo. Na pewno jest to wykonalne. Będę też Wam podawać różne linki, różne innych ludzi, którzy to robią. Są ludzie, którzy po prostu z dziećmi jeżdżą po świecie. Zresztą choćby Kamil Dudkowski, z tego co wiem, też to robi, no ale to jest zupełnie inna historia, kiedy ktoś po prostu jedzie podróżować, a potem wraca do Polski. No więc ja nie do końca coś takiego chcę zrobić, raczej mieszkać za granicą, a przyjeżdżać do Polski na wakacje. Bo na pewno będzie mi tego brakować. Dużo jest problemów, znaczy problemów, jest takich. Pierwsza jakby rzecz, o której sobie myślę, to jest dzieci. W sensie jakby znowu dzieci trzeba by wyjąć z tego miejsca i wziąć gdzieś indziej. Ale ktoś mi ostatnio powiedział, dobra, poświęciłam się bardzo dla dzieci, tak naprawdę. Przyjechałam do tej Polski, miałam tutaj dzieci, I te dzieci, dałam im wszystko, co najlepsze tak naprawdę. Natomiast ostatecznie to ja powinnam być szczęśliwą matką, żeby im dać szczęście i życie takie, jak chcemy, a nam się tutaj za dobrze nie powodzi. Mi jakby właściwie na każdym kroku wszystko mówi, że ja nie jestem na swoim miejscu. Po prostu ja to od początku czułam, ale uważam, że mam taki jakby obowiązek Polki, Słowianki, ale teraz sobie myślę, że to nie tak jest, bo można to równie dobrze robić zdalnie i bardzo ludzi, dużo ludzi, którzy w ruchu słowiańskim jest, jest po prostu poza granicami Polski. No ale o tym już mówiłam. No to tyle, słuchajcie, tyle chciałam powiedzieć. Aha, i chciałam jeszcze zapowiedzieć drugi kanał, bo jednak stwierdziłam, że otworzę się na jakby szerzej. Dla tych też, którzy wchodzą oglądać tylko moje angielskie filmy, te na przykład słowiańskie, bo są tacy, to są Polacy, którzy mówią już właściwie po angielsku i może zainteresują się tą moją przygodą. Będę robić filmy w związku z tym na drugim moim kanale jednak nauczycielskie, w sensie jak ja uczę, jakieś takie instruktaże tego typu. Myślę, że to może przyciągnąć jakąś tam e, publiczność oraz vloga. E, jeden vlog będzie polski, angielski, a drugi będzie francuski. Także zapraszam. Jeżeli macie takich przyjaciół, e, to zapraszam do słuchania tego vloga. Ten kanał będzie podłączony, link będzie w, znaczy jakby kanały oba YouTube będą ze sobą połączone. Tam, gdzie jest obrazek, na dole są linki i w opisach będzie wszędzie będą podane linki do tego drugiego kanału. Poza tym moja strona też się bardzo rozwija. Myślę, że coraz bardziej jest spójna i coraz bardziej jest taka konkretna. Ucięłam wszystkie inne strony, jakieś stare. No i teraz jest głównie ta wersja polska i robię wersję, zrobiłam angielską i robię jeszcze polską. To też nie jest jakoś super, super profesjonalnie, bo ja jednak się, no technika mnie zawsze powala, ale mam poczucie, że to nadal jest Polska. Nie wiem, to jest jakieś coś takiego, co mi mówi, że tu mi to nie idzie. Natomiast ja nigdy nie miałam takich problemów e, wcześniej. No ale po coś do tej Polski przyjechałam, na pewno to miało sens. Um, Mogę się z wami jeszcze tak na koniec podzielić, um, ale może to za chwilę, w innym <laughs> otoczeniu może. Tu bardzo ciekawe drzewo. Stare, spróchniałe drzewo. Co chciałam dopowiedzieć?
To jest to za tobą.
Co jest za mną? No właśnie pokaz- pokazywałam to drzewo.
Nie patrz.
Aha. Ale to chyba dzięcioł wy, wy ten, tylko że to drzewo wygląda na to, że chyba piorun w nie strzelił.
A kto jak nie dzięcioł? Piorun nie strzelił?
No.
A to co to jest?
No to bo zostaw, zostaw, Mikuś. Dobrze. Odejdziesz chwilę? Chciałbym coś powiedzieć. Czy chcesz ze mną być? O Boże, co za jęk tutaj. Co chciałam dopowiedzieć? Um, może tu na tle tego <laughs> drzewa, zaraz pójdziemy nad rzekę. E, chciałam dopowiedzieć, że e, <laughs> skąd człowiek wie e, tak naprawdę, jeżeli ktoś już właściwie mu mówi, że, e, że, e, że to nie jest jego miejsce, to skąd człowiek wie, że e, jakby gdzie jest jego miejsce? Muszę przejść dalej. I, idę do ciebie! Chodź z tej strony.
Jedny.
Kwiatuszek ten biedny?
Tak.
Czemu biedny? No to chyba cieszy się wreszcie. Wiosna, mógł wyrosnąć sobie. Rośnie młoda pokrzywa. No. Nie, to mięta. Boże, co to? Hm. Co to? Nie wiem, ale dobre.
Suszę patykiem.
Rzucisz patyk? No poczekaj, potrzymam cię.
Ten patykiem.
Mhm. Tu to chyba nie popłynie. Chcesz, żeby popłynął?
Tak.
Mhm. Ach, tam mi nie schodź daleko tu.
Pokrzywy. Wlazłem w pokrzywy.
No właśnie nie wiem, czy to pokrzywy, czy nie.
To
Dobra, ale widzisz, płynie patyk.
Teraz wejdę po tym.
Miki, to jest ryzykowne.
Co tam ryzykowne?
Ja se pójść potem.
Tak. Nie opłacało się.
Ja se pójść potem.
I tak prosto się ustawić, żeby <laughs> było mnie widać i żeby było widać rzekę i żeby nie było za dużo światła. Um, co wam chciałam powiedzieć jeszcze? Hmm.
Chodź, Oli.
Um, chciałam powiedzieć kilka słów o państwie. Skąd właściwie wiemy, że chcemy pojechać gdzieś tam? No, można sobie wróżyć, a można pomyśleć, jeżeli się jeździ na przykład sporo po świecie, gdzie czuliśmy się dobrze. No ja zrobiłam taki proces myślowy. To znaczy najpierw stwierdziłam, że <laughs> wezmę kilka pod uwagę czynników. No i wzięłam kilka czynników typu um, chcę, żeby była swoboda, jeżeli chodzi o na przykład edukację domową. Chcę, żeby była swoboda, jeżeli chodzi o szczepienia. Chcę, żeby było dosyć bezpiecznie i żeby było ciepło. <laughs> Się okazało, że nie ma takiego państwa no, w, właściwie na świecie, żeby wszystkie te czynniki były spełnione. A z drugiej strony, co to znaczy Bezpiecznie. Zaczęłam, myślałam w pewnym momencie o Malcie, ale nie bardzo mi pasuje. Jak weszłam na grupy różnego typu, to stwierdziłam, mój Boże, wszyscy Polacy, którzy wyjechali, te tłumy ludzi na, do Wielkiej Brytanii, którym się nie podobała pogoda, przyjechali do Malty. Tylko że na Malcie ani się nie zarabia tak dużo, ani nie jest tak łatwo znaleźć pracę. Um, I wszystko jest bardzo drogie, bo to wyspa jednak. Więc stwierdziłam, że to bez sensu. E, poza tym ja mam jakąś ochotę pojechać do kraju, gdzie mówi się po francusku, więc zaczęłam sprawdzać francuskojęzyczne kraje. Jest taka schiza w Polsce, że się myśli, że Boże, tam w tej Europie jest chyba strasznie, strasznie dużo emigrantów i tak dalej. Ale jak zaczęłam rozmawiać ze swoimi znajomymi, to zdania były podzielone. I się okazało, że południe, no może Paryż jest średnio bezpieczny, aczkolwiek nadal ludzie przecież przyjeżdżają, odwiedzają. Amerykanie na przykład, jest ich bardzo dużo. A południe to jest cały czas tak samo spokojne, ciche. Właściwie imigranci są tam, byli, zawsze są, sezonowo będą przyjeżdżać, więc to się nie zmieniło od piętnastu lat, jakby jest dwa tysiące dziewiętnasty, tak? Ja byłam w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym szóstym i potem gdzieś tak do dwa tysiące czwartego, piątego jeszcze jeździłam do Francji. I, i zawsze tam byli e, e, imigranci z północnej Afryki, a nawet z dalszych okolic, Karaiby. E, więc stwierdziłam, że no nie dajmy się zwariować. <laughs> Ja potrzebuję miejsca nie gdzieś zarabia nie wiadomo jak jakby krocie, e, tylko potrzebuję państwa, które ceni kreatywność, Francja taka jest, ceni wolność, e, ceni um, um, wszelkie zajęcia dla dzieci. Tam oczywiście edukacja jest bardzo silnie um, zagarnięta przez państwo, bym powiedziała, czy tam jest edukacja domowa, jak najbardziej. I jest dużo opcji, więc to mi odpowiada. Natomiast jak się ma dziecko w szkole, to ta edukacja jest taka bardzo inwazyjna. No ale z drugiej strony oni bardzo lubią kulturę. To jest kraj, który ceni swoją kulturę, rozwijają w ogóle kulturę i lubią ludzi kreatywnych. Więc stwierdziłam, że to jest dobry pomysł. Więc po prostu, słuchajcie, miałam powiedzmy dziesięć państw. E, używam różnych metod, typu próbowałam nad tym medytować, wahadełka, e, gadać z ludźmi, e, wchodzić na grupy, wszystko to, co może wam przyjść do głowy. E, I robić to jakby właśnie jakby odrzucać metodą e, tych trzech elementów, tym, czy czterech, które mi pasowały. E, okazywało się, że się myliłam, e, albo że jednak e, jakby wracały do mnie te państwa, które na początku odrzuciłam i tak dalej. E, no i co? I I summa summarum, ale Mikuś, odejdź trochę stąd, za głośno. I summa summarum zdecydowałam, że, <laughs> że to będzie południowa Francja, ewentualnie Hiszpania. E, bo my nie jedziemy na chwilę, żeby jakby ja nie jadę, żeby zarobić, ja nie mam też jakiegoś nie wiadomo jak świetnego zawodu, e, ale po prostu jedziemy, żeby e, zarabiać normalnie, myślę, mieć żyć sobie normalnie powoli i tak sobie myślę, że tamten slow life jest chyba dużo bardziej możliwy, bo w Polsce dobrze jest żyć, jak już ktoś ma jakiś, jakiś lokum, jakiś, jakiś teren, jakąś ziemię gdzieś na Podlasiu i tak dalej. Najlepiej jak nie ma dzieci, nie musi walczyć z urzędami i, i z ZUS-em, i z sanepidem i tak dalej. Natomiast jeżeli, no jeżeli nie musi walczyć, no to jest, myślę, w porządku, Polska jest okej. Natomiast inne aspekty nie są dobre w Polsce. Tyle ode mnie, bo myślę, że ten vlog jest już chyba trochę przydługi. Um, jesteśmy nad rzeką, także pozdrawiam z nad rzeki. Jest tak. Wierzcie w siebie, nie gaście swojego wewnętrznego ognia. Pozdrawiam, Joanna.
A inne mają panu, będę miał
To z tego, że małe i tam jest za dużo.
Miki.
to mamy panu, możemy iść.
Patrz, jak daleko.
A, aha.
Robię się
To jest mój pasek. To jest mój pasek.
Patrz, raz ja też mam. Bo to porwałeś.
Ale ostrożnie.
Ale no bo to... Już nie wiem.
Wezmę mi helikopterki.
Dobry pomysł, Oli.
Wezmę mi helikopterki.
Wezmę parę paczek. Przydadzą się.
Wezmę.
Będą się potem rozsiewać.
A ja wezmę.
No. I tak. Atakuje. Atakuj mnie.
Ciekawe, co to za wodorosty.
Tak, taki właśnie na drogę. Już nie
Kotki idą.
Patrz. Bierzemy kotki i rzucamy.
Co robisz? Ble.